Siemaneczko moje crazy świrki. I tak, jesteśmy dzisiaj w waszym Bee Swarmie. Wszyscy chcieliście, żeby pojawił się odcinek z nowego update'u. Towarzyszy, towarzyszy mi Shiba, tak zwany Kaizo, jak widzicie, jest z nami Patryk.
Siema.
Dzień dobry.
E, jeden z najbardziej wykokszonych osób e, w Bee Swarmie. No, goni go tutaj ten nasz niedźwiadek, ten tu o, brzydki pan, Kaizo. Ale no, nie wiem, czy mu się to uda, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, dużo się stało, dużo się działo, e, a dokładnie wszystkiego się dowiecie za chwileczkę po e, intrze, znacie, znacie, znacie zabawę, ale jeszcze zanim przejdziemy do samego odcinka, e, od razu tutaj na dzień dobry podziękuję firmie Sharkoon, która dostarczyła nową klawiaturę, w tej, którą w tej chwili widzicie na kamerce. E, możecie sobie wszystko na temat tej klawiatury obejrzeć na ich stronie, do której macie link w opisie. E, klawiatura jest nowością, pojawiła się niedawno, jest to klawiatura membranowa z kozackim podświetleniem R G B i dużo, dużo, dużo wiele fu- więcej funkcji ma, e, o których nie będę mówił, bo macie całą specyfikację tutaj, e, możecie spoglądać zdjęcia, e, prezentację wideo, wszystko tutaj macie. E, naprawdę strona powinna Wam wystarczyć, żeby zapoznać się z tą klawiaturą. Przy okazji możecie, e, ja do dzisiaj używałem poprzedniej wersji klawiatury S G K cztery, teraz to jest S G K pięć. E, tak, S G K pięć, tak jak tutaj dobrze mówię. E, mówię, w tej chwili wyciągnąłem tą klawiaturę centralnie przed samym odcinkiem, także jeszcze jako tako z niej nie korzystałem. E, ale mówię, z poprzedniczki byłem bardzo zadowolony. Ta klawiatura, którą tu będziecie widzieć przez cały odcinek na tej kla-, na tej kamerce, e, myślę, że e, jest godnym następcą swojej e, poprzedniczki, także na pewno warto spojrzeć. Pamiętajcie, wszystkie linki macie w opisie, warto sobie wejść, poczytać. Jeśli szukacie klawiatury, to firma Sharkoon dostarcza klawiatury bardzo wysokiej jakości. Są tu klawiatury też membranowe i mechaniczne, jak wolicie. Macie różne opcje, macie też dużo rzeczy do gamingu. Możecie sobie fotel zamówić, macie podkładki, wszystko, naprawdę bardzo dużo rzeczy. Polecam Wam wejść. Ja osobiście będę korzystał z tej klawiatury, będę jeszcze w kilku odcinkach o niej na pewno wspominał. A na chwilę obecną będziemy przechodzić teraz do samego odcinka, więc zapraszam do oglądania.
Zombie Apocalypse.
Dobra, jak widzicie, nasze pszczółki już się tutaj e, porespiły. Jak wiecie, ci co grają w Bee Swarma, a ci co nie grają, to niech żałują, niech zaczną, bo ta gra jest e, jednym z najba- najstarszych i najlepiej utrzymujących się trybów. E, myślę, że można ją spokojnie e, porównać do Pet Simulator jeden, która królowała bardzo długi czas. Tak samo ta tutaj, e, myślę, gra króluje i ona się utrzymuje cały czas, dziesięć tysięcy minimum tak osób e, w to gra, także jeśli ktoś nie ma psychy, to niech, niech zaczyna, bo naprawdę trzeba dać dużo od siebie, żeby dojść do takiego poziomu, na którym obecnie się znajdujemy. Jak widzicie, jest z nami jeszcze Elo Roblox na serwerze w tej chwili. E, niestety z nami nie rozmawia, ale no tutaj akurat
Grinduję.
Polsce chcę, że ja mam milion.
No, Alanek ma milion, jak słyszeliście. E, mniejsza o to, słuchajcie, e, widzicie tutaj moje pszczoły są tutaj, e, pojawiły się tutaj już dwie mityczne pszczoły, mam tutaj jedną, to jest e, Victor B, ona już jest zmutowana, tak, muta-, co to jest mutacja? To jest nowa opcja ulepszania pszczół, dodatkowe bonusy możecie do tych rzeczy, do, do tych pszczółek swoich dostać, może być to atak, może być to conversion amount, może to być cokolwiek, e, co wam pomoże, także jest naprawdę dodatkowa fajna funkcja i pomaga bardzo. Jak widzicie na tutaj pszczołę akurat Patryka, spójrzcie, no to można sobie pozazdrościć, no chłopak ma już e, e, Vicious Bee na piętnastym poziomie, a Kaizo z samej ciekawości?
Ja jeszcze nie ulepszałem pszczół.
A, ty masz na razie dziesiątki, no dobra. Czyli jeszcze troszeczkę mu brakuje. Ja wiem, że Patryk w tej chwili jeszcze mu chyba piętnaście pszczół na dwunasty poziom brakuje i będzie miał wszystkie na dwunastki i tylko Vicious na piętnaście, więc e, myślę, że to jest spoko opcja. Dobra, słuchajcie, ja w tej chwili bardzo dużo grałem w Bee Swarma. Mam tutaj taką choineczkę, na której wieszają się ornamenty. Każdy ornament daje wam do, jakiś tam e, bonusik, który tutaj się e, wyświetla. Żeby taki ornament zdobyć, musicie wykonać questy u jakiejś tam postaci, u jakiegoś miśka, czy tam pszczoły. E, mi brakuje w tej chwili dwóch. Dziękuję za prezent. Sobie po, z przyjemnością go przygarnę. Brakuje mi w tej chwili dwóch, a to z racji tego, że zatrzymałem się na dziesiątym, e, który był dosyć potężnym questem, jak widzicie. Musiałem e, zebrać e, pięć tysięcy Red Pollena, e, pięć milionów Red Pollena, White Pollena, tokeny, Moonshot hakramy i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę bardzo dużo, ale ten quest jest bardzo ważny, bo to jest dziesiąty quest i za tego dziesiątego questa otrzymacie coś, co możecie oczywiście też kupić sobie za Robuxy, czyli takiego ee, ziutka, nazwę go ziutek. Oni chłopaki tu nazwali swojego ee, Dawid, tak? Gdzie on jest? Gdzie wasze są ziutki?
Dawid. Mój tam gdzieś z tyłu.
A, tu jest, o, tu widzicie, biega Dawid. E, z racji tego, że e, one się nazywają kap. <laughs> Tak, tak? To są kapy, tak?
Tak.
Tak,
Kapy.
Tak.
dokładnie.
A my mamy jednego kolegę na Discordzie, który po prostu ma bardzo zbliżone nazwisko do tego, no i ma na imię Dawid i dlatego też e, e, tak, tak się nazywają te takie małe ziutki, że tak nazwijmy to, tak. E, oprócz tego był jeszcze pa pakiet, jeszcze jeden za osiemset robuxy, który dawał jedną e, nową mityczną pszczołę. W tym moim przypadku była to tutaj ta pszczółka, to był e, Tadpole Bee, ona respi takie żaby, które trzeba zbierać, tam są takie bańki. E, ona respi takie bańki, które też dają, dają wam pole, honeya i tak warto sobie to robić, nie?
Żabole.
Ja w tej chwili mam e, dwie z trzech dostępnych nowych pszczół. E, jak widzicie w tej chwili, tutaj zaraz wam je pokażę, o, są tutaj. E, jest Tat, e, Tadpole, Victor i jest jeszcze Spicy. Spicy jeszcze nie mam.
E, ma dosyć dobre statystyki, widzicie, już ma chociażby pięć ataku. Giftowana oczywiście daje Flame Duration dwadzieścia procent, więc e, i nawet wygląda bardzo fajnie. Warto sobie tutaj naprawdę spojrzeć, jeśli ktoś nie gra, zacznijcie. E, ostro od razu ostrzegam, że poświęćcie bardzo dużo czasu. Ja w tej chwili już poświęciłem na tą grę. E, można sobie to sprawdzić. E, gdzie to tutaj było? E, dy, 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 dy. Który to była ta oznaka za czas gry? Patryk?
Playtime Batch.
Playtime Batch. Gdzie on tu jest? O, jest.
Pod górę.
E, osiemnaście dni, dwadzieścia jeden godzin. Ja spędziłem w tej grze w tej chwili, żeby dojść do tego poziomu, e, na którym obecnie się znajduję. Chłopaki mają... E, Kajzo ma chyba podobnie, a Patryk myślę, że ma dużo więcej
Ja mam dziewiętnaście. Ja mam dziewiętnaście, Patryk ma chyba dwadzieścia trzy czy coś takiego.
dni. No, no to widzicie, ale ciągłej gry generalnie, czyli e, dużo więcej czasu trzeba e, poświęcić. No tutaj też jest czas awku, awku gdzieś tam na ślimaku i tak dalej, i tak dalej. Kto grał, to wie.
Dwa tygodnie.
Dobra, odbierzmy sobie w końcu tego misia, bo za dziesiątego questa otrzymacie tego misia za darmo. Nie musicie go kupi-, kupować za robuxy, więc e, można też za darmo. E, za robuxy dostajecie do niego dodatkowo e, skin, takiego nubka, ale też jest opcja dostania skina za e, piętnastego questa, czyli jak ja tutaj zrobię tego teraz oddam e, questa, to jeszcze mogę dostać później kolejnego, także oddajemy questa i powinniśmy dostać e, ziutka małego.
Ten Patryk go.
O, i dostałem co? Dostałem Atomic Treata, Magic Beany, File Disk. Gdzie jest mój ziutek? Ej, gdzie...
Mm, ustawienia.
W systemie wchodzisz i tam masz Open Cap Console.
Open Cap Console.
E, e, co mam zrobić?
Czyli mój ma sześć dni już.
Open Cap Console?
Tak.
A, jest, faktycznie. Możemy mu nadać imię. Dobra, nazwijmy go też Dawid.
Dawid. <laughs>
Dobra, niech będzie Dawid. A czemu nie? E, tutaj będzie jego wiek.
Teraz już jest ten.
To wiek zależy od momentu, od czasu, jaki gracie, także to przyjdzie czas. I skinu, skinu nie mamy, więc e, tak to wygląda.
Z nim założony.
Jak widzicie, tu jest limitowany skin, który dostaniecie za Noob Cup, to jest za questy, a tego B-Cuba możecie dostać tylko za Robuxy, tak? Dobrze mówię, tak?
Nie, na odwrót.
Nie, noob za Robuxy, a B-Cup
Z
A, no to
za
questów.
odwrotnie, B-Cup jest za, e, za pięć kolejnych questów, a Noob Cup jest za Robuxy.
Jeszcze pięć kolejnych.
Także jeśli chcecie mieć Noob Cuba, koniecznie e, musicie niestety wydać osiemset Robuxów. Ale no, sam ziutek już jest zastępstwem tego, co naprawili, bo wcześniej e, ci, co grali na ślimaku i jawczyli na nim, to wiedzieli, wiedzą, wiedzieli, że jak się skakało, to treat, te wszystkie tutaj, e, jak to się nazywało?
Tokeny.
token.
Tokeny wpadywały pod was i one się zbierały generalnie jak skakaliście. W tej chwili to nie działa w ten, tak, tak, zostało to naprawione, ale żeby nie, nie zostać do z tyłu, to e, zostaliśmy wyposażeni w takiego ziutka, który też biega i zbiera te tokeny za nas, także e, to jest bardzo fajne, więc nie trzeba już na przykład awczyć, wystarczy sam kliker, żeby sobie stać i pilnować tego e, zbierania, a ziutek za was będzie zbierał e, tokeniki. Także tutaj jesteś, jesteśmy fajnie do przodu. Oprócz tego, no mówię, tak jak mamy, mamy nowe itemy, mamy itemy do mutacji. Eee, Atomic Treat z automatu robi, tak?
Tak.
Mutację.
Tak.
Dobra, zrobimy sobie mutację na jednej z pszczół, tylko nie wiem na której.
No masz atak na tam polu.
Na jakiejś fioletowej najlepiej.
Na którą?
Na,
Weź sobie nawet... Nie, czekaj.
Ja bym dał na Wektora dał.
na Windy może.
Czemu masz atak na...
Ja bym dał na Wektora.
No to możesz na
No to daj na Wektora.
Dam na Wektora.
Wektora, ale na Wektorze już masz coś.
Nie, na Wektorze nie. A ja mam na Wektorze, ja, sorry. Wektor jest zmutowany, on ma trzydzieści siedem conversion amount.
No to na... No to na Gami bij może.
Gamibi.
No bo... Daj tą Gami
A gdzie jest Gamibi?
góry masz.
Wysoko.
No to wiem, że jest u góry, tylko która to jest?
Na środku.
W środku.
Na środku u góry.
To jest Festive, to jest Papi, a to jest... Tu jest Gami, dobra. Mamy Gami. Gami dostanie, uwaga.
A tak.
sześć, sześć do ataku.
O, atak.
To dobrze. To
sześć do ataku.
Dobrze, no.
dobrze. Z Gamimorfem będzie biła ci parę
No i fajnie.
No właśnie, to bardzo dużo będzie.
tysięcy.
No, no to już mamy e, konkretne rzeczy.
Tylko musisz Gami maskę zrobić.
Słuchajcie, oprócz tego e, tutaj sobie wspomogę się drugim monitorem, na którym mam informacje od Patryka. Są kody. Macie trzy kody, które dadzą wam różne fajne rzeczy. Warto je sobie użyć. Możecie sobie sprawdzić na Wikipedii, co dokładnie dają. Ja nie będę wam tego mówił wszystkiego. E, one się w tej chwili wyświetlają wam na monitorze. E, Festive Frogs, Je-, e, Jolly Jelly, e, Beastman's Bucks. Także te trzy kody e, są kodami, które możecie sobie użyć. Jeśli ja zdążę odcinek wrzucić dzisiaj, a myślę, że tak się stanie. Jest jeszcze jeden kod, który tylko i wyłącznie dzisiaj działa. Jest to Rebot Cheer e, i także możecie sobie go użyć. Ma-, dostaniecie bardzo fajne boosty, które wam pomogą bardzo, bardzo e, zbierać. Także my w tej chwili możemy sobie jeszcze tutaj, spójrzcie, e, to jest jedenasty ornament, to jest e, tutaj quest od Stickbaga, reszta była dosyć prosta. Może nie aż tak, ale no dosyć prosta. Ten quest jest, quest jest dla mnie najtrudniejszy, bo muszę aż ponad jedenaście bilionów polena zebrać, więc to jest naprawdę, naprawdę dużo. E, no,
Dwunasty jest lekko trudniejszy.
Lekko, tak z lekka.
no dobra, no to ja już słyszę, że będę miał hardkorowe przebicie.
Tak.
E, generalnie warto wbić sobie, jeśli ktoś nie grał w Bee Swarma, e, powalczyć. Jak widzicie, są moby. Ja zaraz postaram wam się pokazać e, mutację żaby. Pokazać, słuchajcie, żabę, tylko musi e, mi moja pszczółka zrespić to. O, tutaj widzicie, skacze jedna żabka, ona sobie robi bańki, te bańki zbierając dostaje się honeja. Także e, warto to zbierać. E, jest to potrzebne też do wykonywania questu, questa, który tutaj w tej chwili powinienem dostać.
Ach.
E, już teraz, czy to ten quest później jest?
Ten quest to jest w dwunastym ornamencie.
Musisz iść na...
A, w dwunastym ornamencie.
Jak skończysz jedenaście ornamentów, to możesz odebrać dwunasty ornament u tego takiego gościa B B M.
Aha.
Teraz możemy iść do niego, bo jest noc akurat.
Mm. No właśnie, musimy do niego iść.
Gdzie on jest?
Moneta.
Chodź do Oneta.
Do neta, dobra. Lecimy do neta.
Tylko pewnie się noc kończy.
Mamy Firefly.
Zająć.
Tu, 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 tu.
I tu potem się do góry.
A. Nie, jak ja nie lubię po tym łazić, ja tam zawsze spadam.
Nie, bo oni to teraz z tego, teraz jest łatwiej.
A oni to częściej zrobili?
No.
A.
I tutaj jest taki gość.
I tu.
A, znerfili to.
I on nie ma licznika nigdy.
Gdzie on jest? A, tutaj.
Tutaj.
I ten kościół, gościu da wam dwunasty ornament.
Tylko trzeba mieć jedenaście poprzednich zrobionych.
Tutaj jest od razu, jak ktoś nie wie, to jest też e, memory game. Możecie sobie zagrać i wygrać różne ciekawe rzeczy. Oczywiście jak traficie coś.
W sumie.
Czekajcie, tu gdzieś był konwerter. Tu jest. Dobra.
No, starczyli właśnie wygrałem.
Dobra, konwejery dostałem. No i super. Fajnie, fajnie, że to ułatwili.
A ja nie.
<laughs> To mi się podoba.
A.
Słuchajcie, oprócz tego są na całej mapie poukrywane prezenty. Pierwszy prezent za ornamenty dostaniecie chyba za trzy ornamenty, on jest na dole. Tu jest za dwanaście. Koło ślimaka jest wejście, pojawiło się i tutaj jest bodajże dziewiąty prezent za dziewiąty, tak.
dziewięć.
Są takie kulki, które trzeba sobie poskakać. I tutaj też są do odebrania darmowe itemy, także możecie sobie wbić. Nawet jeśli nie macie i odebrać sobie e, przedmioty, które tutaj leżą. Leży e, conveyor i z drugiej strony chyba też bodajże. Nie. Royal Jelly leży z drugiej strony. E, także możecie sobie tutaj poodbierać to, a ja tutaj się zabiję, będzie szybciej. Dobra, gin.
Hm.
<laughs> You die. Także mówię, tak jak widzicie w tej chwili tutaj tą klawiaturę, e, myślę, że to jest e, spoko przedmiot od firmy Sharkoon. Musicie sobie naprawdę wbić na stronę, którą macie w opisie. Tam możecie sobie poczytać o dokładnej, e, o dokładnych e, parametrach tego, tej klawiatury. E, oprócz tego macie do klawiatury jest coś takiego jak dedykowany program, gdzie możecie sobie wszystko ustawić. Możecie każdy klawisz zaprogramować pod to, co chcecie, żeby robił. E, macie dużo, e, dużo <laughs> klawiszy funkcyjnych, także jest też sterowanie podświetleniem i tak dalej, i tak dalej. Głośniej, ciszej. Pojawiło się podświetlenie za, pod, za pomocą potencjometrów. Możecie sobie tu regulować to wszystko. E, fajna opcja, te programy do myszki, tu, którą też używam, Drakonia dwa, też jest dostępna wszystko na stronie producenta. Także polecam Wam sobie wbić na to i pooglądać. Teraz pokażę Wam jeszcze jeden tunel. Chyba to jest chyba ostatnie miejsce, gdzie jest coś schowane. To jest tutaj za...
Nie, jest trochę więcej prezentów.
Tutaj jest siódmy prezent. Ja już tam nie będę wchodził, bo tutaj już widzę, samobójca jest na dole.
Hmm. Ale to można sobie tak skakać Cię nie zabija, to jest zbagowane.
Tak. Ale gdzie jest jeszcze jakiś prezent, mówisz? Nie ma więcej prezentów.
Mm, jest. Czekaj, już cię zaprowadzam.
Więcej jest, trzeba poszukać.
Chodź, gdzie jesteś?
Czekaj, poszłem za sklepem.
Jeden jest chyba koło niebieskiego sklepu.
Gdzie jest jeszcze coś?
Jest za koło Gummy Bee jest jeden, na Stamfieldzie jest jeden.
O, tutaj jest jeden jeszcze obok.
Ale ja nie odbierałem nic takiego, to ja nawet nie wiem.
Obok Kloka jest.
Mm, Koło tego, Pine Tree Forest jest jeden.
Właśnie. No dużo jest jeszcze.
A tu nie byłem, o.
Tutaj jest.
A co tu jest za prezent?
Za tym, je, za tym jeszcze jest piętnaście gummy drop.
Widzicie?
Koło Bibera jest jeden.
A tu nawet nie, nie byłem, o.
Za, za...
O, widzicie? No ale to po całości odcinek.
Tu jeszcze jest piętnaście gummy dropów za...
O. Też się przyda. Gdzie jeszcze?
Dobra, dalej.
Słuchajcie, no to widzicie, same nowości.
Yy,
Ja tego nie widziałem nawet. Także nawet nie wiedziałem, że nie mam, jak, mam jakieś prezenty nieodebrane.
tu, tu na tym u góry jest, na tym niebieskim sklepie.
A tam, tam byłem.
A, yy, jeszcze na tym Pine Tree jest.
A tam u... Gdzie?
Mm, obok Pine Tree, czekaj.
Na Pine Tree mówisz?
Mhm.
Ale tam jest prezent. Na Pine Tree jest prezent, z tego co pamiętam.
Tak, a odbierałeś go już? Za sześć.
No chyba tak. Ale się zbagowałem. No to odbierałem ten prezent.
Aha.
Odbierałem ten prezent. Także mówię, musicie wbić do Bee Swarma, link do gry macie w opisie. E, róbcie ornamenty, początkowe ornamenty są dosyć proste, więc nie będziecie mieli problemu.
Jest.
E, pomoże wam to strasznie w samej grze. Generalnie był boost dosyć spory, który pomagał. E, w tej chwili no trzeba się trochę nabrać.
Chyba jest
Ej, ale ja mam dużo strawberry, muszę jakieś, jakąś pszczołę sobie zgiftować. Ja nie, na pewno nie odpuszczę tej gierki, bo gierka jest spoko. E, można sobie craftować fajne rzeczy. Ja w tej chwili zbieram na Gami maskę, więc e, dużo pracy przede mną. Chłopaki już posiadają to, a jest to jedna z najlepszych, jest to najlepsza maska w grze. E, także musicie się troszkę, troszkę spiąć, żeby to zrobić. Ja jeszcze co chciałem zrobić z wami, chciałem sobie tutaj kupić trity za całe moje pieniądze i sobie poulepszamy jeszcze pszczoły. Jak wiecie, trity są czymś, e, co leveluje pszczoły, pomaga. One też dostają levele podczas walk, także jak, jeśli walczycie sobie z mobkami i tak dalej, e, to wasze pszczółki tam w jakimś stopniu levelują. E, ja jestem bliski już zrobienia wszystkich pszczół na dziesiąty poziom, także to jest dla mnie duży, e, duży plus. Już w tym momencie jest to sto czterdzieści tritów, starczy gdzieś na trzy cztery pszczoły, e, a resztę już po prostu będziemy sobie robić w późniejszym czasie. Na pewno ja robiąc te questy tutaj wszystkie będę, <laughs> będę to robił na bieżąco.
E, jak widzicie, jest tu nawet Basic Bee, która giftowana, czeka na Star Treata, żeby stać się giftowaną pszczołą, bo ona wtedy daje bardzo, bardzo fajne bonusy.
Jeszcze sunflowerami można ją zrobić.
Co?
Basic?
To nie wiedziałem.
Mhm.
A tego nie wiedziałem nawet, widzisz.
Dlatego lepiej sobie użyć Star Treata, nie wiem, jakiegoś eventowego, a tak to sobie sunflowerami zrobić ją.
A my statytem.
No dobra. <laughs> A wyście Star Treata użyli, z tego co ja pamiętam, no.
Tak.
No niestety.
<laughs> Słuchajcie, mordeczki, ja w tej chwili e, pewnie na spokojnie sobie e, poradzę z krabem, bo muszę mojego tutaj, e, sorry, kraba już zrobiłem, a teraz muszę poradzić sobie ze ślimakiem, bo go robiłem jedną noc. E, jak działał bug ze skakaniem, to było to dosyć proste, teraz jest dla mnie utrudni- było utrudnienie, ale w tej chwili jak ja sobie zostawię tutaj e, na apku, e, mój Dawidek e, myślę, że będzie w stanie e, dozbierać. Tutaj już akurat zostało mu milion H P, ale, ty, ale czemu Dawid nie zbiera? Co on taki leniwy? A dobra.
Wolny, wolny jest.
No on co jakiś czas zbiera, ale zbiera.
No właśnie jakiś... A, to jak ten oryginalny. A to jak ten oryginalny Dawid. Tak samo.
Tak.
No.
Ale zbiera.
Nie no, ten to jest szybszy od
Jak widzicie, on sobie tak jakoś zbiera. Dobra. Zostało mu milion. Eee, to jakiś nie jest duży problem, żeby to zrobić. Ja nie będę tu was tym przynudzał. Także mordeczki, e, dzięki za oglądanie. Wbijajcie na linki w opisie, gdzie macie linki do klawiatury i też do samej strony firmy Sharkoon. Ja dziękuję wam za oglądanie, jestem CrazyTuras, no i do zobaczenia.
Siema, siema.
Cześć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.